Stoisko firmy SCOTT, stoisko, na którym zawsze dzieje się bardzo dużo, bardzo fajnych, pięknych, kolorowych rowerów, ale co ważne, rowerów naprawdę z półki, która interesuje nas najbardziej. Mariusz, opowiadaj, co nowego?
No, sporo nowości, jak zwykle, jak zawsze. Staramy się w każdym roku jak najmocniej i zaskoczyć, a przede wszystkim odpowiedni rower do odpowiednich czasów przygotować. Tym razem mamy Foila. Zamieniliśmy model, który już od kilku lat święcił niezłe triumfy. Mamy rower lżejszy, sztywniejszy tam, gdzie trzeba, miękki tam, gdzie trzeba, czyli mamy amortyzację na siodełku, na kierownicy większą niż do tej pory, ale co najważniejsze, mamy elementy, które powodują, że on jest jeszcze bardziej aerodynamiczny, sztywniejszy, na przykład w miejscu hamulca przedniego, tam tutaj mamy takie specjalne piwoty, widelec przedni został przekonstruowany, linki poprowadzone wewnątrz ramy od górnej części dolnej tej rury prowadzącej. Ten rower może być zastosowany do osprzętu D I dwa i do osprzętu mechanicznego. Zmieniona geometria tylnego zawieszenia, właśnie ona doprowadziła do tego, między innymi do tego, że mamy, że mamy lekką amortyzację sztycy podsiodłowej. Przekonstruowany troszkę element mufy korbowodu, zawieszenia tylnego koła również dolnej części, co powoduje konsekwencje dobrego roweru na długie dystanse, sztywnego, a jednocześnie oddającego, zbierającego, przepraszam, trochę obciążeń po to, żeby rowerzysta nie miał ich na ręce ani na siodełku. Tak duże do tej pory.
Czyli względem poprzedniego foila dużo zmian.
Spore zmiany, tak jest, spore zmiany, co powoduje, że większą, dajemy większą, większy komfort jazdy zawodnikowi na długich dystansach, tak? Czyli powyżej stu pięćdziesięciu do dwustu kilometrów.
Czyli to jest flagowy temat, jeżeli chodzi o szosę.
Tak, to jest flagowy szosowy rower. Kilka elementów, na przykład w kokpicie, mostek kierownicy powiązany z kierownicą w jednym zestawie. Mamy tutaj jedenaście różnych zestawów, mostek plus kierownica, długość mostka i kierownica od czterdziestki do czterdziestki czwórki. Co ważnym elementem mamy specjalne podkładki aerodynamiczne, końcówka mostka specjalnie z elementem odbierającym przepływ powietrza. Parę elementów takich na przykład jak zacisk sztycy siodła, zmieniony, przekonstruowany, polepszony po to, żeby ta sztyca bardzo sztywno i dobrze pasowała do całej konstrukcji ramy. Także dużo elementów zmien-, zmienionych tylko po to, żeby, albo przede wszystkim po to, żeby Rower był dynamiczniejszy, efektywniejszy na długich dystansach, nie zapominał o dobrym podjeździe, był doskonały przy, przy zjazdach, no i przede wszystkim dobrze, jak zwykle, walczył z przepływowym, przepływ, przepływem powietrza.
Mariusz, wspomniałeś, że jest kilkanaście możliwości doboru długości mostka kierownicy. Przykładowo przychodzę do sklepu, mam możliwość, żeby sobie od razu dopasować na miejscu?
Tak, o, oczy-, oczywiście to są elementy, które są, hmm, które nie we wszystkich sklepach będą funkcjonowały na takim samym poziomie, ale oczywiście jest możliwość doboru odpowiedniego mostka i kierownicy do geometrii, geometrii ramy i przede wszystkim odległości między siodłem a kierownicą. Proponujemy tutaj oprócz tego jeszcze bardzo dobry fitting, mamy swój własny system fittingowy i on będzie dopracowany tak, żeby mógł odpowiednio dobrać mostek i kierownicę do, do ciała użytkownika.
Mariusz, drugi temat. Nie są to fatbajki, jest to nowy standard, który wchodzi na salony. Opowiedz nam o tym, na czym to w ogóle polega.
No polega to na tym, <clears throat> szukamy rozwiązań na rower, który ma służyć bardzo szerokiej jeździe. All Mountain to jest produkt, to jest rower dla użytkownika, który spędza na rowerze długie godziny w różnych warunkach. Nie do końca czasami dwudziestka dziewiątka czy, czy rower o bardzo dużym opo-, bardzo dużej oponie i był w stanie temu użytkownikowi odpowiadać przez dziesięć godzin jazdy w różnych warunkach, tak jak mówiliśmy, tak? Przez piach, błoto, mokre kamienie. Dwudziestka siódemka plus a to jest rower, który ma być do tak zwanego, przepraszam za kolokwializm, łojenia w czasie jazdy, tak? Czyli mamy rower, który może służyć nam do szybkiej, w miarę szybkiej jazdy, oczywiście po, po szutrowych drogach. Mamy dwadzieścia jeden procent zwiększony styk opony z podłożem. To jest po badaniach Schwalbe i SCOTT w komplecie jako razem. Między innymi to jest związane również z nową obręczą. Tu mamy obręcz czterdzieści cztery milimetry szerokości, o niskim profilu, lekką, ale bardzo sztywną. Ważnym elementem jest to, że mamy tylko jeden procent zwiększony opór toczenia, to jest w stosunku do opony dwudziestodziewięciocalowej dwa trzydzieści pięć. I generalnie ten rower dużo więcej wybacza. W moim przypadku przy metr dziewięćdziesiąt cztery wzrostu i wadze około dziewięćdziesiąt pięć kilogramów, jazda z kierownicy przy podjeździe jest wielką przyjemnością i bajką. Nie urywam e, tylnego koła, nie ślizga mi się to koło. Też kwestią kolejną jest oczywiście dobór odpowiednio, mm, odpowiedniego ciśnienia w oponach do wagi i do sposobu jazdy.
Chyba niskie ciśnienie, prawda?
Tutaj jest niższe oczywiście ciśnienie, ono powinno być w granicach około do, do, dochodzące do, do dwóch, jeden osiem, zależnie oczywiście od wagi i od sposobu jazdy, ale przyczepność plus zawieszenie w tym przypadku to jest po prostu rower naprawdę do wszystkiego.
I to jest akurat wersja topowa w karbonie. Rozumiem, że też niższe półeczki się tam gdzieś są.
Oczywiście, że tak i oprócz tego mamy też rower Hardtail Scale siedemset dwadzieścia siedemset dziesięć plus Na oponach dwa osiem. SCOTT po badaniach stwierdził, że opona trzy mniej odpowiada do tej obręczy i do, do tego pomysłu na jazdę niż opona dwa osiem i takie będą stosowane w rowerach poza, poza e-bike'iem elektrycznym również, geniuszem z, z dopiskiem plus.
Jakieś inne ciekawostki jeszcze z kolekcji?
Przede wszystkim zwiększona ilość kasków, zwiększona kolorystyka, dopracowana odpowiednio do, do kolorystyki rowerów. Siodła, sztyce z Synchrosa, kierownice, mostki, rączki kierownicy, koszyki, bidony. Te wszystkie elementy ze sobą mają grać, mają ze sobą współgrać razem z grafiką ramy, co jest dla nas bardzo ważne i dla użytkowników również. Chcą, żeby ten rower nie tylko dobrze jeździł, ale również bardzo dobrze wyglądał.
Mariusz, dziękuję bardzo za informację i trzymamy kciuki.
Dziękuję bardzo.